Minecraft to dość niebezpieczna gra i choć na pierwszy rzut oka wydaje się dość prosta, to wcale taka nie jest, tym bardziej gdy grasz na trybie hardcore. Wtedy każdy zły ruch potrafi wrzucić do kosza tysiące godzin spędzonych w tej grze. Ja, żeby pomóc wam tego uniknąć, przygotowałem listę porad, które pomogą wam uratować życie w tej cudownej gierce. Jeżeli doceniacie moją pracę i któraś z porad uratuje was przed powrotem na spawna, to zostawcie łapkę w górę. Będzie mi bardzo miło, jak uda się dobić pod tym odcinkiem dziesięć tysięcy łapek. Na ekranie wyświetlają wam się osoby, które ostatnio dołączyły do armii Nice One, zostawiając subskrypcję na kanale. A jeżeli ty chcesz mieć szansę pojawić się w kolejnym odcinku, wystarczy, że naciśniesz ten czerwony guzik na dole. Mam dla was coś jeszcze. Każda osoba, która zasubskrybuje kanał, będzie miała szansę wziąć udział w konkursie na Minecraft Premium lub Paysoft Carda o wartości stu złotych, ale więcej informacji dowiecie się, oglądając odcinek do końca. Więc co? Zapraszam na film. Creeper, czyli mob, z którym każdy choć raz toczy pojedynek, a nawet jeśli nie chciałeś z nim walczyć, to sam podszedł i zrobił to, co trzeba bez twojej zgody. Ta chodząca bomba na szczęście nie jest wcale taka mocna, na jaką wygląda, ponieważ jest parę sposobów, które będą mogły uratować nam życie. Będąc w cave'ie warto mieć ze sobą wiadro z wodą, które pewnie i tak każdy z was nosi, bo jest to niezbędny przedmiot w ekwipunku. Cały trik polega na tym, że gdy goni was duża ilość ogórków, wystarczy wylać pod siebie wodę, co uniemożliwi im podejście do nas. Mając chwilę, zabudowujecie przejście, zbieracie wodę i jesteście bezpieczni. Natomiast zdarzają się przypadki, że mamy bardzo mało czasu na reakcję, ponieważ już słyszymy ten nieprzyjemny dźwięk syczenia. W takim wypadku są dwie opcje. Użyć tarczę, bądź po prostu postawić przed sobą blok, który przyjmie całe obrażenia za nas. Na dodatek ten trik świetnie sprawdzi się w podobnej sytuacji, ale zamiast ogórka będzie T N T, co również pozwoli nam nie otrzymać obrażeń. Doświadczeni gracze wykorzystują ten trik, tworząc tunele w poszukiwaniu Ancient Debris. W nocy potrafi być naprawdę gorąco, tym bardziej gdy grasz na świecie hardcore i nie masz jeszcze dobrego uzbrojenia. Setki potworów tylko marzą o tym, by wysłać cię na spawna, lecz jest jeden mob, który wręcz skacze z radości, gdy cię zauważy, a jest nim Baby Zombie. Ten mały skurczybyk zrujnował świat już niejednej osobie. Na szczęście na tego brzdąca jest naprawdę prosty sposób, a do jego wykonania potrzebujemy jedynie pięć desek na stworzenie łódki. Uwierzcie mi, że w sytuacji, gdy macie małą ilość H P, ten przedmiot sprawdzi się idealnie. Wystarczy nie panikować i na spokojnie złapać go w pułapkę. Trik również pomoże nam w walce z Endermanami, dzięki czemu wyłączymy im opcję teleportacji, a pokonanie tego Edka będzie na pewno dużo prostsze.
Ale co w sytuacji, gdy nie posiadamy łódki, a wasz pasek zdrowia mówi już po mnie? Wtedy wystarczy biec jak najszybciej do najbliższego zbiornika wody. Większość potworów jest beznadziejnymi pływakami, co pozwoli nam uzyskać cenny czas na odnowienie głodu, bądź po prostu ułatwi ucieczkę przed całą masą potworów. Pewnie każdy z was, gdy był jeszcze nubkiem w Minecrafta, miał okazję na własnej skórze sprawdzić, jak działa popularna pułapka w piramidzie, ale po paru razach, gdy doświadczymy tego wspaniałego dzieła, wiemy, że no tej pułapki się nie naciska, więc jak najszybciej staramy się ją zbić oraz zebrać T N T. Ale bywają też akcje, że zdarzy nam się tą płytkę nacisnąć, zanim ją zniszczymy, i w takiej sytuacji wystarczy nie panikować i jak najszybciej zniszczyć blok pod płytką, następnie zalać go wodą, co niweluje efekt wybuchu, a my, jak i nasze skarby, będziemy cali i zdrowi. Przed nami rzecz, z której naprawdę ciężko się wyratować, a chodzi o Voida. Na nowym świecie raczej nikt nie posiada elytry, dopóki nie odnajdzie End City albo nie weźmie jej z Game Moda. Nawet najlepsi gracze, gdy wpadną do tego wymiaru, nie są w stanie nic zrobić, ale GIBBON ma dla was jeden trik, który może uratować was przed stratą całego dorobku, który masz przy sobie. Ale jest jeden mały haczyk, ponieważ do jego wykonania jest potrzebny nam znajomy, który będzie cały czas w pobliżu. Gdy jeden z was buduje most, wystarczy, że ustawisz się przy mechanizmie, do którego poradnik znajdziecie na moim kanale, link w opisie. Gdy twój znajomy spadnie na dół, wystarczy zamknąć trapdoor, co w połączeniu z perłą sprawi, że twój najlepszy przyjaciel przeteleportuje się do ciebie i nie będzie musiał zasuwać ze spawna, aby znowu móc szukać End City. Aby obronić swój świat hardcore, gracze są w stanie zrobić wiele rzeczy, a najlepiej do tego wykorzystać glitche, które umożliwia nam gra. Jeden z najbardziej znanych glitchy potrafi uratować życie w wielu sytuacjach, czy to spłonięcie w lawie, upadek z dużej wysokości, a nawet wybuch creepera. Jedyne co trzeba zrobić, to w odpowiednim momencie wyjść z gry, co po wejściu na świat daje nam trzy sekundy zabezpieczenia. Wtedy wystarczy szybko zareagować i jesteśmy bezpieczni. A co najlepsze, trik można powtarzać w nieskończoność. Gracze zazwyczaj zapisują kordy na czacie, co jest dość błędne, bo w ułamku sekundy jesteśmy w stanie stracić dla nas tak ważne położenie. Jedną z ciekawszych opcji, gdy macie dużo miejscówek, jest zapisanie kordów w przedmiotach, z których korzystacie. Tak naprawdę trochę expa i chęci, a nasz świat jest bezpieczny. Na dodatek bez problemu możemy spoglądać na kordy, gdy zapomnimy, gdzie dokładnie mamy się kierować. Oczywiście najlepiej zapisać je gdzieś w notatniku, albo pobrać minimapkę, która strasznie nam to ułatwi. Nie wiem jak wy, ale ja osobiście, gdy chodzę A F K, to zazwyczaj dobieram mało sensowne miejsca, a czasami nawet nie zabudowuję swojej postaci, przez co gdy wracam, Okazuje się, że jestem na respie. Ostatnio odkryłem naprawdę fajny sposób, aby tego uniknąć, a wystarczy mieć ze sobą kompostownik oraz trapdoor. Ładujemy się do kompostownika, zamykamy trapdoor i jesteśmy bezpieczni. Żaden mob, lawa i inne zagrożenie nie będą nam straszne. Gdy już wrócimy, wystarczy otworzyć właz i wszystko ładnie jest na swoim miejscu. Duża część graczy wykorzystuje złotą marchewkę, aby sprawnie odnowić swoje punkty głodu, ale czy wiecie, że podejrzana potrawka, którą tworzymy z borowika, muchomora i mleczyka, jest najbardziej wydajną potrawą w grze Minecraft? W ułamku sekundy odnowi nam dużą ilość głodu, a na dodatek sprawnie nas wyleczy. Jej jedynym minusem jest fakt, że nie możemy jej stakować, jak jest to w przypadku marchewek, lecz i tak polecam mieć choć jedną taką zupkę w ekwipunku. Przygarnąłeś wieśniaków pod swoje skrzydła, stworzyłeś im ogromne imperium, aby mogli bezpiecznie żyć, ale najazdy rozbójników po dłuższym czasie stały się męczące? Spokojnie, na to również mam dla was naprawdę ciekawy trik. Wystarczy jednego z rozbójników zabudować i nałożyć mu znacznik, co sprawi, że gdy pokonamy rozbójnika z banerem, rozpocznie się rajd, ale ilość mobków, która będzie w nim uczestniczyć, ograniczy się tylko do jednej sztuki i będzie to właśnie nasz zaprzyjaźniony Ryszard, który jest po naszej stronie, a informacja o najeździe po paru minecraftowych dniach zniknie. Ucieczka przed mobami czasami bywa naprawdę trudna, bo nie zawsze jesteśmy w stanie zabudować się na czas, albo gdy chcemy szybko dostać się do naszej bazy, ale zdradza nas własny guzik. Wtedy to już możemy myśleć tylko i wyłącznie o desce. W jednym z ostatnich odcinków, a dokładnie triki, które każdy powinien znać grając w Minecrafta, link w opisie, pokazałem wam, że perłą możemy przedostać się przez szybę lub szkło. Ostatnio dowiedziałem się, że w sumie możemy przy pomocy perły Endermana przejść praktycznie przez każdą ścianę, tylko musimy tego naprawdę chcieć. A tak na serio wystarczy wycelować perełką pod nasze nogi i trzymać cały czas sprinta, co w efekcie końcowym pozwala nam przejść na drugą stronę. Tylko uważajcie, bo jeden mały błąd i może skończyć się to powrotem na spawna, a tego przecież nie chcemy. Konkurs. Aby wziąć udział w konkursie na Minecraft Premium, wystarczy posiadać subskrypcję, walnąć łapkę w górę i napisać ciekawy komentarz, dlaczego ty masz wygrać Minecraft Premium. Wyniki będą w sobotę na Discordzie w zakładce konkursy YouTube. Wszystkim życzę powodzenia i wracamy do odcinka. Ile razy wam się zdarzyło, że chcieliście pójść spać, ale za każdym razem wyświetlał się ten niemiły komunikat: nie możesz teraz odpoczywać, w pobliżu są moby. No coś okropnego, tym bardziej gdy jeszcze nie macie swojej bazy i dopiero szukacie miejsca, gdzie chcecie się osiedlić. Aby uniknąć tej niemiłej sytuacji, polecam podbiec do najbliższego zbiornika wody i tam położyć swoje łóżko, co pozwoli nam sprawnie przespać noc. Co dziwne, w normalnych warunkach już dawno by zabrakło nam tlenu, ale w Minecrafcie łóżko ma specjalne moce Posejdona i pozwala nam nawet odnowić nasze zapasy tlenu. Ale nielogiczne rzeczy zostawiam Jakubowi, on przecież jest specem w tym temacie.
Będąc jeszcze przy temacie wody, potrafi ona być naprawdę niebezpieczna, gdy zejdziemy za głęboko. Bez odpowiedniego sprzętu chwila, moment i już nie mamy tlenu, co mi osobiście parę razy się zdarzyło. Ale na szczęście dzisiaj zdradzę wam parę trików, które pomogą wam napełnić tlen pod wodą, a pierwszy z nich myślę, że jest każdemu dobrze znany, bo wystarczy postawić drzwi. Jest to świetna metoda, jeżeli chcemy wydobyć dużą ilość jakiegoś surowca, na przykład gliny. Nie dość, że możemy tak siedzieć w nieskończoność, a tlen nam się nigdy nie skończy, to jeszcze bez żadnego problemu możemy zbierać surowce tak samo szybko, jakbyśmy robili to na zewnątrz. Ale kto nosi ze sobą drzwi? No mało kto. Dlatego teraz przedstawię wam sposoby z przedmiotami, które zazwyczaj są w naszym ekwipunku, a na pierwszy ogień weźmiemy pochodnie. Dokładnie tak. Posiadając kilka pochodni możemy uratować nasze życie. Wystarczy podejść do ściany i jak najszybciej ustawiać je na ścianie, co spowoduje, że prędzej czy później uda nam się odzyskać potrzebny tlen, aby móc spokojnie wypłynąć na powierzchnię. GIBBON, a co jak nie mam pochodni? Na to również mam sposób, a jest nim wiadro. No przecież każdy je posiada, a jeżeli nie masz nawyku posiadania wiadra w eku, to od dziś zacznij zawsze je ze sobą zabierać, ale wróćmy do tematu. Posiadając wiadro wystarczy trzymać prawy przycisk myszy i trzymać celownik jak najbardziej w dół, co pozwoli nam w łatwy sposób nabrać powietrza. Przed nami ostatni sposób, który wiele osób nie docenia, a jest naprawdę potężny, jeżeli chodzi o ratowanie własnego dupska. Powiedzcie mi, ile razy zdarzyło wam się podbijać End City i za każdym razem, gdy dostawaliście tą kulą od Shulkera, leciliście wysoko do góry z myślą, czy uda mi się zrobić wiadro. Na mapie, gdzie są te wredne shulkery, jest również owoc, który jest wsparciem, jeżeli chodzi o bójkę z tymi mobami. Wystarczy wszamać ten cudowny owoc, a w chwilę będziemy bezpieczni. Świetnie również sprawdza się w momencie, gdy wpadniecie do lawy, ponieważ jest zaprogramowany tak, że zawsze stara się nas przenieść na najbliższy stabilny blok. Z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz łapkę w górę. Trzymajcie się, cześć!